Jo, siemano, z tej strony Poldi_Garage i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o mojej spawarce, którą spawam już prawie rok, więc opowiem Wam bardziej takie dane techniczne. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, żeby nie pominąć kolejnych odcinków, bo naprawdę będzie się dużo działo z Zetorem, bo będziemy go rozbierać niedługo. Więc ja już się zabieram do pokazywania i opowiadania Wam o mojej spawarce Pirotec. Dobra widzowie, to jest ogólnie moja spawarka. Jest to Pirotec, czy na Pirotec, nie wiem jak to się za bardzo czyta, ale taka nazwa. Ma maksymalny prąd spawania 141. Zaczyna się od 20, zaraz Wam wszystko pokażę. Oczywiście prąd zasilania to jest 230 V, a jest jednofazowe. Więc ja już ją włączam i pokazuję Wam, jakie ona ma możliwości. Jeszcze na razie jeszcze jej nie włączyłem, ale ogólnie jeszcze Wam coś powiem, że ona ma chłodzenie przez wiatrak. Jest chłodzone jakby powietrze, można tak powiedzieć. Oczywiście ona ma metody spawania MMA, czyli na elektrodę. Ona ma jakby takiego miga, tylko to nie jest mig, tylko wstaw flux. To jest po prostu na druta samoosłonowego. Jeszcze jest tutaj możemy spawać nią do 1 mm, no do 1 mm i od 0,8 mm do 1 mm możemy nią spać. I oczywiście można jeszcze spawać TIGiem. Przepraszam, ale jeszcze tutaj trochę źle powiedziałem, ale ona ma na 220 V. Wam pokazuję. Ale też może mieć na 110 V. Zależy jaki kto ma jaki prąd. Tutaj chyba też za bardzo też tutaj nie wiem akurat co z tym, ale to chyba pokazuje temperaturę. I tak. Ogólnie tutaj się ją włączamy, jest przycisk za tym. No i teraz tak. Ja mam oczywiście na 220 V gniazdka, więc tak powinno być. I tutaj mamy regulację. Mamy do 140 maksymalnie, ale jak zmniejszymy, mamy do 20.
Najlepiej spawać 3,2 elektrodą między 100 a 120 prąd. Zależy też jaki materiał. Ale ja zawsze spawam na 120. Nie wiem, najwygodniej mi się spawa. Jeszcze jedna rzecz jest taka, że na 140 to już chyba czwórką elektrodą, chociaż to już takie nie będzie mocne, bo no czwórka na 140 to nie no chyba pójdzie tak to, ale już nie będzie taki bardzo wtopiony spaw. Dobra, no sobie ustawię na 120, żebym już miał. No i teraz tak, tutaj mam ustawione na MMA, ponieważ spawam elektrodą. A jeszcze, o kurczę, spadło. A jeszcze mam, może tutaj zmieniamy tryby pracy. Mamy flux, czyli takie coś. Nie pokażę wam, jak się spawa fluxem. Widzieliście na kanale, a to dlatego, bo nie mam już druta sam, bo to na drut samoosłonowy, czyli można spawać bez gazu. Ale robi bardziej brzydsze spawy, ponieważ tak bardziej pluje tym spawem niż MIG. Jeszcze tutaj, no to flux mamy, tutaj flux 1 mm i lift TIG, czyli spawanie TIGiem. Ja mam na MMA jak na razie ustawione. Teraz ją wyłączę i tutaj co jeszcze bym chciał powiedzieć? Tego tak za bardzo nie używałem, tego pokrętła, ale tak mi się wydaje, że on jest od siły wyciągu tego drutu, chociaż nie jestem pewny. Później najwyżej wam dogram, co to dokładnie jest, bo teraz akurat za bardzo tego też nie używałem. Więc teraz ja wam tu pokazuję. No dobra widzowie, teraz tak. Tutaj mamy, o tutaj mamy takie coś. To fajne jest, że tak sobie tylko możecie to szybko jest, żeby zamknąć. O, teraz tylko zamknąć, to jest taki zatrzask. Sobie otwieramy. Ja tutaj już druta na akurat nie mam. Ale teraz tak. To jest jak ogólnie druta tutaj dać. Jak go tu włożyć i wszystko. Wiem, że akurat teraz nie mam, ale teraz wam szybko, szybko pokażę. Więc tak, tu, jak to tutaj robicie, musicie to docisnąć. I jest taka sprężynka, bo ona ma dociskać. Wkładacie druta. Dalej. Oczywiście drut nie może iść jakby górą, tylko musi iść dołem, żeby prosto leciało do tego. Oczywiście później przez tą sprężynkę, tak jakby, dajecie druta i tylko jeszcze najpierw musicie to poluźnić. Robicie tak.
Widzowie, po krótkiej przerwie, bo musiałem odebrać telefon od kolegi, ale ogólnie to tak. Tutaj musimy przesunąć od tego drut i tutaj musimy go... Tutaj jest taki rowek, nie wiem, czy będziecie go widzieć. Ogólnie są dwa. I w jednym rowku musi się zmieścić ten drut. On prawdopodobnie sam wejdzie. Powinien sam wejść. Ale zawsze to powinno działać, tylko może się w jakichś momentach ślizgać drut. Bo tutaj są takie specjalne rowki, żeby jakoś szedł ten drut. I tak. Oczywiście później jak macie ten drut, oczywiście musicie co najmniej jak za to już puścicie, to nie trzeba przez cały kabel iść z tym drutem, tylko później sam się pociągnie. I zamykacie. Ojej, o kurde. I dociskacie, tylko teraz tak. Z tym dociskaniem to musicie uważać. Nie można ile wlezie na maksa po prostu, żeby dokręcić. Nie. Bo wtedy nie będzie wam drut w ogóle szedł, bo dociśnie jest za bardzo ten drut i musicie sobie regulować, czy chcecie, żeby bardziej wolniej wypuszczał ten drut, czy chcecie ogólnie szybko, żeby wypuszczał ten drut. O to chodzi, nie? I teraz przechodzimy, jak już mamy drut założony, to oczywiście musicie <laughs> mieć ten pistolet. I w tym pistolecie, już wam pokazuję, i w tym pistolecie takim musicie zdjąć to. Ja to zaraz zdejmę i wam pokażę, co powinniście zrobić, żeby przełożyć ten drut. Więc zaraz się widzimy. O, wyszło. I teraz tak. Tutaj mamy takie coś. Oczywiście w zestawie macie zapasowe. No to mi się wydaje, że po prostu na każdy drut jest inny. I to odkręcacie. Odkręcacie. Wysuwacie drut, czyli tutaj klikacie. On się wysuwa. Przełożycie i zakręcacie. Musicie to dokręcić. I też mi się trochę przypaliło, ale składacie i jest wszystko. Więc to aż takie trudne nie jest, żeby to zrobić. Ale teraz bardziej do mojej opinii tej spawarki przechodzimy.
Dobra widzowie, bo ogólnie idę teraz do Zetora. Dogrywam w ogóle to, co miałem wam powiedzieć o ocenie mojej spawarki. Ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że oto spawarka, którą wam przedstawiam w filmie, jest dobrym produktem jak dla mnie. Nic nie jest jakieś złe, ponieważ wszystko chodzi. MIG oraz, znaczy MIG, ten FCAW Flux oraz MMA. Wszystko chodzi bez problemów. Ja oceniam, jakbym miał ją ocenić od 1 do 10, oceniam ją mocne, taką 8 na 10, ponieważ ma trochę małą moc, ponieważ ma tylko 140 W, ale jak spawarka na przykład tak licząc do 1000 zł, moim zdaniem jest to bardzo dobra spawarka i polecam ją kupić jak na jakieś w sumie spawanie. Więc moim zdaniem jest bardzo fajna spawarka, więc naprawdę polecam ją kupić sobie, jak ktoś potrzebuje do spawania takiego domowego, w garażu coś tam pospawać, jakieś dościągacze, coś. No bardzo fajna spawarka. Więc ja już nie przedłużam, bo już jest też dla mnie, u mnie już jest 23 godzina, więc ja już nie przedłużam i do zobaczenia i do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.